Witajcie moi kochani, z tej strony to ja KruKojoT. Jest to drugi odcinek naszej gry w Medievala. A żeśmy to stanęli? A właśnie, tak, zapomniałem, wiem już, mieliśmy zająć miasto Szkotów.
Are ye confused?
Właśnie armię on tutaj ma.
This is not your fleet.
No w sumie, on ma to, on ma jeden okręt.
This crew has naught against ye, my lord. Ships ready!
Ja mam dwa.
Yes, sir. Full sails!
Jakby mi się udało, zanim on by zrzucił tutaj armię.
Yes, my lord. Engaging the enemy fleet. My king.
On tutaj coś ma?
Back off before I take a liking to your lands and daughters.
Coś śmiesznego pewnie. Dobra. Tak, tak. I idziemy na Szkotów.
We shall slaughter them, my lord! They're dead once we breach the walls, sire.
7.
Only a matter of time until the slaughter begins.
No tam. To mnie jebie. Aha, bo tutaj do misji zapomniałem. O kurwa, ale jestem na minusie. Muszę trochę przystopować z kupnem tych rzeczy. Tu, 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 tu. Tutaj podwyżymy. Dalej jestem na minusie. Może dlatego, że konnice. A, nieważne. Dobra. Koniec tury. No i znowu zapomniałem o dyplomacie, ale jestem głupi. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Tępy chuj. Pierdolę Mediolan. Strażnicą wieżyczkę se... No spoko. O, przejmij, przejmij. Hehehe. Ciota. Dobra. Teraz spróbujemy. Widzę, że ten coś tu się...
Quit that, you damn schooner!
Koga. Jeżeli by mi się udało zatopić ten okręt, straciłby praktycznie całą swoją armię łącznie z dyplomatą.
This is not your fleet, you galoot. Fleet ready, sire.
I spróbujemy to zrobić. Ja chyba też mam kogę. Tak, też mam kogę.
Man the grapples and prepare to board.
Dobra.
Our people rule these waters. Scotland will fight ye for these waters.
Rozkurwimy go.
Soon enough, I'll place your head atop a pike.
500, tak. Dobra, Londyn. Dobra. Co tu miałem?
Jesteśmy 1500 na plusie. <clears throat> Nie wiem, czemu tak mówię cicho. O, teraz już nie zapomnę o tobie.
Yes, my lord. If only I could, sire.
O, tu są szwaby.
Impossible, my liege. If only.
Yes.
Nie wiem, czy szturmować. On ma tam jednego dowódcę tylko. A, zrobimy szturmem. Co się będę.
They'll wish they'd never been born, sire!
<laughs> 10 do 3. Ktoś moc? Aha, bo to jest król, przywódca.
Oh!
Podziękował.
Ha ha ha!
O.
Victory!
Czyżby tam też miał?
Another settlement falls before us! Victory!
Wygląda na to, że też ma tutaj.
My king.
Tak? Dobrze mówię?
As you command.
Tak. Czyli jednak, no troszkę pomyślał.
Nothing shall escape your notice in these lands, my lord.
No już myślałem, będzie tak pięknie.
Ships ready.
Dobra, mi to tam na rękę. Zawsze jakieś kolejne miasto. Patrzcie, tutaj też ma jakieś gówno. Ten koleś mnie trochę
It's only a matter of time before I look over your corpse.
przeraża. <laughs> To. Walnę se konnicę. Dość dużo na plusie. Mi się łucznicy kończą robić. Warsztat, koniec. Espaniol. Co wy chcecie? Pewnie prawa handlowe. No skąd ja to wiedziałem.
Greetings, noble lord. I have some glad another suggestion from your leader for us.
Ja wam jeszcze zaproponuję to i to. Nie, bez to już nie jest. Dziękuję.
I see well, noble lord.
Duńczycy gdzieś poszli. Portugalia? Cóż ona tu kurwa robi? The fuck? T, to jest... Czyżby się szykowała szybka wojna z Portugalią? Aha.
Soon enough, I'll place your...
Aye, sire.
Na ciebie się trzeba pozbyć stąd.
Yes, sire. Preparing to board.
Hehehe. Cała armia Szkotów praktycznie poszła.
Victory on the high seas, sire!
Poszła się jebać.
Set sail!
Henry. O.
Papież. Kurwa, dromsiak pojebani. O, balisty mogę. Chuj z balistami. Ty.
Command me, sire.
A, w sumie.
Sire.
Milicję zostawię. Będziecie się złościć? Troszkę. A, jeden chuj.
Yes, sire! Moving to crush the enemy!
Dupy to mam.
Fleet ready, sire.
<laughs>
Yes, sir. Full sails.
Tutaj. Jak na południu. Tu jest. Aha, tu jest Portugalia.
Eh? Sorry. I must remain vigilant.
Alfons. W sumie mógłbym łuczników.
My lord.
Was przetransportujemy tu.
Sire. As you wish. March to exhaustion, sire. Continuing later.
Londyn. Tu mam w sumie dużo przywódców. Mógłbym paru zrzucić
Aye, sire.
na tę ziemię.
A fine day to sail.
O, na Francję. Że przynajmniej jednego, żebym był w Ken. Kin, Kane. Jeden chuj. Tym zdobędziemy tu, potem idziemy chyba na Dublin.
Yes.
No i zobaczymy, co ta Portugalia tutaj będzie chciała rozkminić.
Command me, sire.
No.
We shall slaughter. Fleet ready, sire.
No i tyle. Koniec tury.
What is it you would propose, noble one?
Szwaby. To, to i to.
Nein, this is not likely to happen.
O! Daj nam. Dobra, mi to tam 640.
Wunderbar. Danke for your time. It was useful.
640 florynów, to nie taki duży majątek. No, mapka się już nam dość pokazuje. O, jeszcze jakaś armia odpłynął. No, Portugalia mi się coś tu kuźwa nie podoba.
Entering woods and preparing to ambush, my lord.
Zrobimy kapłana, Londyn. Kościołek. Jeszcze nie mogę. Nie chcę zamieniać w gród, wolę mieć tutaj miasto dochodowe.
Your will, sire. Yes.
Dobra. Tu jest armia, tu jest armia.
An order.
Konnica. Tu, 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 tu. I nie wiem, co tam jeszcze masz.
No, Szkocja jest w dupie. A ja znowu chyba zapomniałem. A nie, jednak nie zapomniałem. Już myślałem. Zapiszemy.
Yes.
W sumie mógłbym próbować sforsować.
My king. They'll wish they'd never been born, sire.
Mam tylko konnicę. Czy ja wiem? Nie, za duże straty. Według mnie. Jak na samą konnicę, gdzie ja mam 3 oddziały włóczników plus jeszcze tych oszczepników, powinno być to pójść to dość mocno, lepiej. Też
Yes. We shall slaughter them, my lord.
teraz będziemy zdobywać. Jakoś jestem...
Show no mercy! Kill them all!
Jakoś nie lubię zdobywać. Wolę albo się bronić, albo czekać, aż przeciwnik wyjdzie sam do mnie, bo czasami zdarzają się takie bugi, plus jeszcze no Medieval ma to, że czasami armia tam się zakleszczy gdzieś, zatnie i... Ale gra jest fajna, polecam z chęcią, jest dość tania nawet. W ogóle seria... O kurwa, ale chujowa. No już lepiej. W ogóle seria Total War jest bardzo ciekawa, fajna. O, jednak nie mam włóczników, mam oszczepników. No nie, mam włóczników, to są włóczniki. Dobrze. Co tu jest? No, spróbujemy się tu szybko dostać. Ustawiamy sobie od razu armię. Konnica. Was nie chcę na pewno. Przy tym was chcę tutaj na plecach. Nie, inaczej. Ty, ty, ty. Tak. Tak. W sumie wy możecie... Misklik. Wy zostawcie to. I weźcie to. Tak. Urywa. Wy na sam przód. I dowódca centralnie na plecy. I idziemy.
Powoli. Się zastanawiam, co on będzie chciał zrobić. Będę chciał na pewno wejść od razu tymi włócznikami. Idzie piękna armia Anglików. Pomarańczowo, czerwono mi i żółto. Kopię w górę. Tu są łucznicy w piżamach. Łucznicy. I ciężka konnica wraz z dowódcą. Tak jest. Zawsze mi się podobały soundtracki w Medievalu. W sumie mógłbym łuczników pognać. Bardziej do przodu. Żeby mi nawalali już. Wszędzie idzie? Zostawił generała, widzę. Tych w sumie bym chciał naprzód sam wziąć. Jakby można.
The battering ram is in place. It'll not be long before our enemy's defenses fall.
Czyżby chciał mnie... Wydaje mi się, że jak tu będę chciał iść, on mnie chce tutaj zakleszczyć, że ty mi się wbije tu, ty mi tu. No i tym potem jakby jako posiłki. Nie głupi pomysł. Ile brama jeszcze wytrzyma? O, zaraz ją szlak trafi, okej.
The battering ram has done its work.
No, brama padła.
Now is the time for brave hearts and brave deeds.
Teraz spróbujemy go wykurzyć. Akurat jest w zasięgu moich łuczników.
The Lord is with us today. We've captured the enemy's walls.
To wy rozkminiacie. Poczujcie też strzał. Zjeb.
Ale ich straci. No i po co tutaj wysyłać od razu całą armię, jak można poczekać sobie, aż sami łucznicy ich wykoszą. Tą armią się też tam w ogóle nie rusza. Dziwnie to komputer gra. Tutaj mi na Skype'ie napisał. O, ktoś się ruszył. Jakby się chciał przegrupować. Zdecydowanie chce się przegrupować.
Our men are under attack. We need to act.
A, tutaj ma. Dobra, to no. Wpadamy. Łucznicy na plecy. Konnica. A, niech jadą. Wraz z łucznikami. Teraz się zacznie. O kurwa. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem, sorry za tą przerwę. Znaczy, myśmy to skończyli.
My lord, our men are in... The battle is very much in our favor. If we remain last, our men no longer command the castle.
No, troszkę ich stracę tutaj. Jest to... A, tu są łucznicy. Łucznicy.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No, troszkę ich też stracę. Tutaj widzę, że ich wykosili. Praktycznie prawie do zera. Konnicy dużo stracę. Na pewno. Już sam widzę nawet. Sama konnica walczy.
Dobra, przyspieszymy to. O, jeszcze wrogi generał padł. Dobrze, dla mnie. Tam wyrżnęli wszystkich.
The enemy army flees the field.
I koniec bitwy.
Pursue and... This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
No, zwycięstwo. No, lepsze 165 niż 300. No mówię, komputer średnio potrafi grać. Zależy. W późniejszych etapach na pewno będę używał, jeżeli będą właśnie takie typu skala 10 do 3 na przykład. To wtedy się opłaca, bo to nie trzeba się tam główkować. Ale za to Szkocja to już przeszłość.
Victory!
Pierwsza frakcja. Szlak trafił. <laughs> Przeszkolimy sobie. Kaplica. Frakcja zniszczona. Szkocja. No. Tam jakiś książę Rufus. Rozgramy armię. Tu, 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 tu. No w sumie tylko ten okręt, gdyby nie popełnił tego błędu, że wysłał całą swoją praktycznie armię, dał na okręt i nie wiem, co on chciał z tym zrobić.
Ships ready. Yes, sir. Full sail. Can't plot that course, sire.
Nie wiem, gdzieś mi tu desant zrobić, czy cholera wie. No, jakoś tak dziwnie on to zagrał.
My king, my liege.
Ciebie tu bym chciał. Nie to.
Hail, my king! Yes, my liege.
Wieżyczkę.
This tower will keep vigil over the lands.
Mi coś tutaj ta Portugalia za bardzo nie pasi.
We can go no further, my lord.
Troszkę mi tu przeszkadza. Muszę mieć ją na oku. Jakaś armia buntowników.
Begone! You are not my liege!
Tu, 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 tu. Co tu jeszcze? Tu jest coś? Nic. Tu coś jest? Też nic. Tutaj. No, buduje się wszystko. A, jeszcze jedno. Duże podatki. Duże podatki, duże podatki i duże podatki. Dobra, czyli ciebie jeszcze do Duńczyków.
Sire. I cannot do that, sire.
Do Duńczyków wyślę. Ciekawe, czy przejęli to miasto.
If only I could.
Tu, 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 tu. No, zobaczymy, co Portugalia będzie chciała. Łączyła się. Prócz Medievala zastanawiam się też nad innymi seriami.
Without question, sire.
O, jednak nie przejęli. Zastanawiam się nad innymi seriali, chyba będę robił też wyrywkowo, przynajmniej będę robił wyrywkowo z League of Legends, jeżeli
Tomorrow's journey planned out, sire. Your orders, sire. I cannot do that, sire. Impossible, my liege.
będziecie chcieli, o, tak to sformułuję, bo w sumie tych wieśniaków nie potrzebuję, to mięso armatnie.
Z League of Legends może by się coś pojawiało, jakieś wyrywkowo, nie wiem, z rankedów moich, czy coś w ten deseń.
My liege. With honor, sire. Making camp here, noble sire.
Na pewno będę chciał zrobić z Warcrafta trójki Frozen Throne'a, gdyż no gra mi się bardzo podobała, uwielbiam tą grę i kiedyś w nią bardzo, bardzo, bardzo ze mną life'iłem, teraz troszkę przystopowałem i pozapominałem też moje APM, no bardzo spadło.
Fleet ready, sire. Set sail! Command me, sire, my king. Aye, sire. Yes, sir. Full sails.
O, największa frakcja. Ładnie, ładnie, zaczynamy już być potęgą. No i kontrolowane obszary 7. Praktycznie panujemy tylko tu i tutaj tylko dwie prowincje mamy, już mamy 7. Tu będzie 8, 9, Francja 10, 11, 12, 13, 14, no i 15. I praktycznie wtedy już koniec gry. I mamy tutaj całe te tereny nasze. No i koniec let's playa oczywiście. Co by tutaj jeszcze? Tą armię połączymy od razu.
An order, my lord.
Was zostawię, was zostawię. Kościółek. Jak tam papież wkurwia się? Jakoś średnio. Dyplomacja. Sojusznicy Francja. Ni żadnej wojny jeszcze nie ma. Dziwne. Zazwyczaj już się pojawiały.
Command me, sire. Marching, sire.
Dobra, idziemy tutaj na tą Portugalię, bo mi coś tutaj ona nie pasuje bardzo.
Yes, noble sire.
Coś tam koleś rozkminia. Konnicy jakoś nie będę robił. Nie, nie chce mi się.
Ships ready.
No, Bilmeni. Bilmenów sobie zrobimy. Ci się robią tutaj to, to. Dobra, koniec tury. O! Jakaś... Znowu Portugalia? Jakaś pokaźna armia Hiszpanii się tutaj
If you insist, my liege.
zajmijmy Kerną.
Hiding from the enemy.
2,5. No dużo kasy za to jest. Nie powiem.
Yes. Yes, sire!
Tutaj was bym się chciał pozbyć.
Moving to crush the enemy! An honor, sire.
Once I kill you, family's next.
A, jakieś tam gówno ma.
My liege.
Czemu tutaj jeszcze nie mogę wybudować? No, jakie gówno.
Nottingham. <clears throat> Dobra, to widzę, że tutaj się buduje wszystko jak z czasem. No, dobra, to był drugi odcinek nasz, Zagrajmy w Medievala. W następnym odcinku zobaczymy, co się będzie. Na pewno będę chciał tutaj z Kejną przejąć na Walii. Zobaczymy też, co ta armia Portugalii. Przeniesiemy się potem tutaj do Dublina. No i zobaczymy, jak będzie z czasem. Może się zacznie już w trzecim odcinku ekspansja na tereny Francji. Zdradzimy ich. Ewentualnie, no Francję i tak będę musiał zniszczyć, co w sumie myślałem, żeby tutaj przyjść to wybrzeże do Duńczyków. Ale zapomniałem, że przecież w misji mamy zniszczyć Francję. Ja z nimi mam sojusz. Ale zazwyczaj robię tak, że pierw biorę sojusz z jakimś państwem, żeby mieć po prostu spokój, zajmę się innym frontem, tak jak właśnie tutaj zrobiłem front na północ, czyli na Szkocję. No i teraz mam w Szkocji nie ma, przejmie się tutaj te wszystkie te tereny na wyspach, całą armię z wysp przeniosę tutaj na północ Francji. No i tu się będzie, tutaj pewnie jedna armia pójdzie na południe, że przejmie to, to i to, plus jeszcze to miasteczko. A kolejną może armię dość pokaźną wysadzę gdzieś tu, podbiję to, to, to. Może też to, bo mi się wydaje, że chyba tutaj też mają miasto Francuzi. No, także to było tyle. To no to trzymajcie się. Cześć. <laughs> Jakoś tak nie mogę zakończyć. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa, do następnych odcinków.